Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj pokazać Wam świeży wypiek Politechniki Warszawskiej, najnowsze podejście do studiów, do elitarnych, indywidualnych studiów dla najlepszych kandydatów. Politechnika Warszawska od jakiegoś czasu zastanawiała się, jak zaadresować, jaką ofertę zaadresować dla najlepszych ludzi, dla ludzi, którzy chcieliby robić coś więcej niż tylko standardowy kierunek studiów. I tak wyszliśmy z inicjatywą Studiów ID. Te studia, Szanowni Państwo, obejmują zarówno studia pierwszego stopnia, jak i drugiego stopnia. Rekrutujemy najlepszych studentów, czy najlepszych kandydatów, czyli laureatów lub finalistów olimpiad ścisłych, ale także najlepszych absolwentów i najlepszych studentów, jak się za chwilę okaże. Takim bardzo może ważnym aspektem jest to, że chcemy Was w ciągu całych tych studiów wspierać, zarówno merytorycznie poprzez osobę tutora, jak i finansowo poprzez stypendium już od pierwszego dnia studiów. Dajemy swobodę w tworzeniu indywidualnej drogi, czyli pozwalamy Wam razem z osobą tutora indywidualizować Waszą ścieżkę kształcenia, robić coś, czego na jakimś standardowym kierunku być może nie moglibyście zrealizować. I proponujemy Wam innowacyjną dydaktykę, Szanowni Państwo, czyli nowe formy kształcenia, które odpowiadają wymogom nowoczesnych inżynierów. Te formy to na przykład project-based learning albo blended learning, design thinking i inne formy, które wymagają takiego bezpośredniego kontaktu, nie wykładowego, ale takiej interakcji pomiędzy nauczycielem akademickim i materią i wami. Dodatkowo, Szanowni Państwo, realizując te studia, chcemy także rozwijać naszą kadrę naukową, czyli chcemy Was zapewnić, że nasi tutorzy, o których za chwilę powiem jeszcze trochę więcej, również będą podnosili swoje kwalifikacje tak, aby jak najlepiej Was wspomagać w Waszej drodze indywidualnej po studiach. Szanowni Państwo, tak może pokrótce pokażę Wam, jak wyglądają aktorzy całego procesu studiów ID. Wybitny student, potencjalnie Wy, jesteście w samym środku tego procesu. Najczęściej widujecie się z tutorem na takich codziennych w zasadzie warunkach. To on spotyka się, to on Was prowadzi. Mamy radę programową, która patrzy na to, jak się rozwijacie, czy podążacie w dobrym kierunku i patrzy także na tutora, czy on sobie radzi, być może wspomaga Was za mało i wtedy rada programowa podejmuje pewne dodatkowe działania po to, żeby wspomóc wasz duet. Wy jako wybitny student jesteście przypisani do kierunku, czyli startujecie normalnie na kierunku, który sobie wymarzyliście, ale dalej możecie go indywidualizować. A całość tego procesu koordynuje Centrum Studiów Zaawansowanych, czyli taka jednostka w Politechnice, która właśnie dedykowana jest dla super elitarnych rozwiązań dydaktycznych i naukowych na naszej uczelni. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o rekrutację, tak jak wspomniałem, mamy rekrutację na pierwszy i na drugi stopień. Na pierwszym stopniu zapraszamy już od początku laureatów olimpiad ścisłych bądź też finalistów olimpiad ścisłych. Tutaj macie definicję, którą przyjęliśmy jako olimpiada ścisła. Jest to olimpiada matematyczna, fizyczna, informatyczna, chemiczna i astronomiczna. Jeżeli chodzi o laureatów olimpiad ścisłych, jeżeli tylko wyrazicie chęć udziału w projekcie, dostajecie miejsce. Jeżeli jesteście finalistą, poprosimy Was o złożenie listu motywacyjnego, zaprosimy Was na rozmowę kwalifikacyjną i na tej zasadzie będziemy mogli Was zakwalifikować na studia. Oczywiście, jeżeli nie spełniacie warunku laureatów bądź finalistów olimpiad ścisłych, to jeszcze nic straconego, ponieważ mamy coś takiego jak rekrutacja uzupełniająca. To jest rekrutacja po pierwszym semestrze bądź po pierwszym roku studiów, kiedy część osób stąd, z doświadczenia wiemy, odejdzie z projektu i pozostaną wolne miejsca, które będziemy chcieli dać najlepszym studentom, którzy wykazali się w pierwszym semestrze bądź też w pierwszym roku studiów. Wtedy, biorąc pod uwagę waszą średnią ze studiów plus list motywacyjny, znowu zaprosimy was na rozmowę kwalifikacyjną i na tej podstawie będziemy mogli was zakwalifikować do programu. Jeżeli chodzi o drugi stopień, jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, dlatego że oprócz listu motywacyjnego wymagamy listu referacyjnego, plus bierzemy pod uwagę także inne osiągnięcia, jakieś naukowo-dydaktyczno-badawcze, typu udziały w projektach naukowych już na pierwszym stopniu studiów, bądź też udział w jakichś konferencjach, w kołach naukowych. I po uzupełniającej rekrutacji też po pierwszym semestrze studiów w zasadzie bardzo, bardzo podobny zestaw dokumentów bierzemy pod uwagę, żeby zakwalifikować studentów. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tutora, to chciałbym, żebyście mieli takie wrażenie, że tutor to nie jest weryfikator waszej drogi, tylko wasz towarzysz i przyjaciel przez studia. To osoba, która jest już doświadczona, jest ugruntowana zarówno pod względem naukowym, jak i doceniana pod względem dydaktycznym i to ona pomoże wam ułożyć indywidualny plan studiów i to ona pomoże wam prowadzić te studia, rozwijać się przez cały okres ich trwania. Chcemy, żeby to była taka podróż, która być może skończy się przyjaźnią na dalsze lata waszego życia. Tak jak wspomniałem, ważny efekt, tutaj pan się widzę, uśmiechnął, ale wbrew pozorom Mentoring często prowadzi do znajomości, nawet przyjaźni przez całe życie. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o stypendium, a to jest istotna część, tak nam się wydaje, naszej propozycji, to oczywiście jego wysokość będzie ustalana przez rektora, ale to, co jest istotne, jest ono oferowane już od pierwszego semestru studiów i na studiach pierwszego stopnia jest progresywne. Wraz z spełnianiem kolejnych wymogów etapowych to stypendium będzie rosło. A powiem od razu, że na samym początku nie będzie wcale najmniejsze. Do tego inne stypendia, które Wam przysługują z tytułu bycia studentami, są też do zdobycia. To jest dodatkowe stypendium związane tylko z udziałem w projekcie Studia ID. Na drugim stopniu będzie to stypendium stałe w jednej wysokości przez cały czas trwania studiów. I być może, Szanowni Państwo, na sam koniec pokażę Wam, jak, mam nadzieję, że Wam pokażę, jak działa proces. Nie wiem, dlaczego nie działa. Szanowni Państwo, wizualnie jak my sobie wyobrażamy, że będzie to wyglądało. Na rekrutacji albo olimpiady ścisłe, albo na drugim stopniu osiągnięcia po pierwszym stopniu. Nie wiem, czy to... O, dobrze, teraz już będzie działało. Kwalifikujemy Was na kierunki. Część z Was od razu będzie zakwalifikowana na studia ID, część pewnie nie. Nic straconego, przechodząc przez kolejne etapy studiów, przez integrację, przez podstawowe przedmioty w danym kierunku. Wszystko może się zmienić. Zobaczycie, Szanowni Państwo, ten pilot nie chce współpracować. Przepraszam, o, już mu się udało. Będziecie przechodzili przez kolejne etapy. Jest prawdopodobieństwo, że część z Was być może odpadnie, ale część, którzy wcześniej nie byli przyjęci na studia, będą mogli być dokwalifikowani. I tak dalej, pod opieką już tutora, po którymś z etapów, czasem także tutora zewnętrznego, jeżeli Państwo będziecie chcieli bardziej rozwijać się w kierunkach przemysłowych, nie w kierunkach naukowych, będziemy mogli współpracować, współpracujemy już teraz z przemysłem, będziemy mogli Państwu dołożyć tutora zewnętrznego, specjalistę z zakresu jakiejś dziedziny techniki, w której się firma specjalizuje. I potem, Szanowni Państwo, w perspektywie możecie zostać naukowcami, możecie zostać ekspertami w firmach, możecie wyjechać na staże naukowe, podjąć studia gdzieś na innych uczelniach. Szanowni Państwo, jeżeli będziecie mieli pytania bądź wątpliwości, to są różne adresy, one są też dostępne na ulotkach. Mamy swoje własne stoisko, więc zapraszam, jeżeli kogoś zainteresowałem. I cóż mi pozostaje? Zapraszam Was na studia i dziękuję.